Siema wszystkim, z tej strony Szalona Fretka i dzisiaj znowu sobie zagramy w Watch Dogsy. I od razu sobie na, szyb na szybko ten. Lecimy do
Kolejnej misji.
no kolejnej misji i, i, i...
A z nią jest reweścik, który siedzi i zbija bąki.
No.
Nie, nie idź do tego sklepu, od razu do misji.
Dobrze.
Wiesz dlaczego? Bo nie mamy zbyt wiele teraz czasu. Dzisiaj nie mamy zbyt wiele czasu, więc jutro sobie ponagrywasz dalej.
No. No.
Ale warto zrobić to. Misję.
Dwie. Dobra, ziomek, oddawaj mnie tego wypierdka kochanego małego. Oddawaj.
No dawaj, dawaj tego Cintusia.
Pimpusia.
W ogóle to jest Re Renault.
No.
To są oryginalne marki.
No. Tu, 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 tu.
Renault się niby pisze, nie?
No.
Renault. I ładnie, ej, jak wzorowali się na oryginalnych autach, to ładnie to wygląda.
No. Dobra, cyk. Jedziemy se tu.
Fajny Renault. Renault.
Takie małe.
Renault Clio. Dzisiaj u Fredki. Taniej z kodem.
Tak, jak nikt mnie jeszcze nie sponsoruje X D.
Ja cię mogę sponsorować i w przyszłości może kupię ci auto.
Wystarczy kebaby, wystarczy mi.
Wiesz co, no tak myślałem, że zrobi, sobie zrobię prawo jazdy.
Co? A czemu?
Nie chcesz?
A chcesz, żebym cię zabiła?
Czemu?
Boję się, może delikatnie boję.
Może ja to zrobię.
Dobra. Ty wiesz, dlaczego się trochę boję. Wiesz dlaczego? No.
The bunker.
W martwej strefie.
I was putting a lot of faith in this legend. And Tobias was pretty spooked by it. I'm not interested in the myth. But if it helps me get Nikki, then I'll use it.
Dobra.
Did you find Tobias?
I did.
And?
We played poker, had a nice talk.
What did he say?
Clara, it's real.
I told you. Don't go in without me. I'm on my way.
A ja pójdę i co?
Don't worry, I still have to restore the power, and then we have to find an entrance. I'll see you soon.
Okej. Teraz muszę jakieś cośki połączać.
Ja polubiona.
No. A może też zrobię ten... Morrowind, ale w Oblivionie. Co nie? Bo według mnie będzie stonks. O!
O! Chwila. A punkty zdolności mam. Czekaj, jak tam się... Dobre pytanie, jak tam się dostać? Tu gdzieś? A no tu, dobra. Yy. Chwila. Tutaj nie. Ej, jak tam wejść?
Podnieś tam, masz podnieść.
W tym problem, że nie mam, nie? No, ja, jak mogę helikoptery sobie kupić i jak nie mogę? Jedynie co moje, mogę sobie pojazdy ogarnąć. Wiesz, o co chodzi. Dobra, wiesz co zrobię? Pójdę do tych dalszych ten lokalizacji. Hyc. Dobra.
Działa.
Kurde! Miały być tak pięknie. Chlip, chlip. O. Kolejne nagranie? Ej, no właśnie ja też nie wiem, nie?
Mogę spróbować?
Ej, czy, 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 czy.
Daj, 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 daj.
Dobra.
Chyba wiem. Czy się biegnie?
No.
Chyba wiem. Dobra, pominę nagranie.
Dobra.
Zium, zium.
Pyr, pyr. Bo ogólnie trzeba ten jakieś trzy elementy ogarnąć, nie?
Jakiś wichajster.
Jakieś cośki. A nie wiem sama, co to jest.
Jak, jak się te linki takie pokazywało?
Zetka.
Przytrzymać to? Tak?
Zejdź.
Nie, czekaj, a mam zejść?
No, no.
Zetka?
Daj.
A, czegoś takiego. Jak ktoś to zrobiła?
Normalnie klikłam. <laughs>
Ja klikam i nic.
O, klikłeś i jest.
A, no dobra, no to poczekaj. Param, pam, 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 param. Dobra. Pudła jakieś. Włącz. Takie.
Takie. A przy...
Dobra. O, tu jest taka siatka.
Dobra.
Dobra.
Muszę Fredki odcinek przejąć.
Znowu.
A więc halo, halo, z tej strony Revest. I teraz będę robił jakąś dziwną rzecz, ale wydaje mi się, że coś takiego mam zrobić. Zaraz się ogarnię, tam coś było, więc przejście tędy, nie wiem czy ma sens, ale ma znaczenie chyba w ten sposób. Albo od tyłu. No, od tyłu ma znaczenie. Dobra, easy. E, Q. Dobra, nie wiem, pierwszy raz to gram, więc będę może lamił, więc sorry. Fretka mi tylko pokazała co i jak mniej więcej. E, mogę tak? Mogę. I dobra. E, to chyba tędy. Okej, spinaj się, to jest tak. Dobra, zrobię to na szybko. Yeah, baby. Dawaj, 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 mordo, mordo. Dawaj, dawaj, mordo, mordo. Tutaj jakieś, nie wiem co to jest. Jakieś zetka, nie wiem o co chodzi. Jakieś coś, tutaj jakieś paski, coś tego. Paski, opaski. Q. Dobra. Już tak Fretka robiła, pamiętam. To jest jeszcze kamera. Q. Q. E, wyjdź escape'em. Chyba tak. Teraz chyba mogę tu wejść. Coś mi się wydaje. E, e, nie wiem, co zrobić. W sensie... O.
Dobra, już jestem.
Poczekaj chwilę. A, i stąd windę sobie opuszczą.
Jak ty tu?
Normalnie.
Normalnie ci.
Oj, dobra. Za, wyjdę stąd, bo, bo mi się wywalisz.
A już ten?
Co?
Włączyłeś?
No. O, ba, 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 to...
A nie włączyłeś.
Włączyłem wszystko.
Nie.
Poczekaj chwilę, zaraz to włączę.
A tutaj, dobra.
Obesz, obchodź budynek zawsze.
No.
Czekaj. Chcę to dokończyć, chociaż tą wieżę.
Dobra.
Tą wieżę za Fredkę zrobię chociaż. Kurde bela. Dobra. Tutaj. Tutaj są jakieś podnośniki, ale jak się tam dostać? Nie wiem. Mm, tutaj windę opuściłem.
Ale tędy dostanę się przez... Zaraz to ogarniemy. Wujcio Rewest znajdzie na to sposób. Taka dziwna muzyka leci, taka... Hmm. Nie wiem, taka spokojna czy coś. Nie wiem, taka, taka oky. Dobra, aha, chyba wydaje mi się, że... Zium? Dawaj na to mordo. Teraz na to zium. Wejdź na to mordo. Teraz tutaj. Teraz tutaj. Eee, wydaje mi się, że... Oh shit, motherfucker. Zejdź. Ale ja nie wiem, czy to jest tu. To jest chyba nawet nie tu. Dobra, a mogę tu skoczyć? Nie, nie mogę. A tu mogę? Mogę. Dobre. Dobre, panie Ferdku, dobre. No bo tak mówi Boczek. Może to trzeba wysadzić. No pewnie. Easy. Zetką jakąś się robiło. Raz się ponoć klika. Dobre, panie Ferdku. Aha, bo to otwarte.
One down, two to go.
Jeszcze dwa. No i proszę bardzo. To byłem ja, Rewest.
I just heard the generator kick on.
It's gonna need more juice than this. Can you look for an entrance?
Obczajaj z drugiej strony.
Dobra.
Right, place like this.
Okej.
I hope there's a secret elevator.
Lecimy do drugiej wieżyczki.
The floor drops to a hidden base deep underground.
A coś jest tu? O Jezus!
Underwater. We're on an island.
Wishful thinking. Up then. One of the buildings.
Dobra, spnij się tutaj ziom.
I'll keep looking.
Okej, dobra. Hec. Do koszyka! Okej. Dobra. Lecimy sobie tu. Szkoda, że tutaj nie można skakać. Tak szczerze. Fajnie by było. Według mnie. Okej. Gdzie trzeba teraz lecieć? Okej, dobra. Mamy to. A jednak nie? A, a może... Inaczej, inaczej trzeba ten. Aha. Nośnik. Jeszcze raz.
Też cię kocham. <laughs> Okej, tutaj cyk. Włazimy sobie tu. Setka. Yy, dobra, tam jest kamerka. Odblokuj. Escape. Przechodzimy sobie tutaj i lecimy dalej. Tu sobie przechodzimy. Dobra, hyc. Dobra, teraz gdzieś to uruchomiadałko. Hyc. Hyc. I włączamy.
One more.
Jeszcze jeden. Jeszcze jeden generator.
Almost there. Once we're in, can you get us online?
In my circle, this is the find of the century. If I fuck it up, you can take away my hacker card.
Hmm.
Do you actually have a hacker card?
Get us inside. Maybe I'll show it to you someday.
I'm working on it.
Okej. Ogólnie sorry, że na odcinku nie robię tych questów pobocznych. Takie tam, różnych bzdetów. No nie? Ale no...
Ale...
Ale no, tak wyszło, że nie zrobię. Na chwilę obecną.
Generators are back there. I'll just hack the gate.
Yy, chwila. Żuraw. Ja pierdzielę. Dobrze się czujesz, Rewest?
Nie.
Kończy też. Wzia! Dobra, o Jezus. Jakie słońce. Słonice. A może tu trzeba przeleść? To jest to. Ale jak trzeba tam przejść? Albo samochodem trzeba przejechać to. O. Mm.
O. Jakoś mrauczy. No kurde! Jak tam trzeba przejść? Ej! Dzięki. M. Ano.
To jest ostatni.
No. O nie. A ogólnie mamy te wiedźmińskie eliksiry, które są teraz ten.
Ostatni.
No. Ty sadysto.
Ostatni też.
Dobra. Może otworzę, co? To są wszystkie butelki, które mamy? Dwie butelki dałam przecież. Poczekajcie momencik.
Dwie.
A kupowaliśmy cztery. Dobra. Dobra, już wróciłam. Albo tu trzeba jakoś przejść. Dobra, później się sprawdzi, nie? Ogólnie mamy ten, dwie butelki puste. No.
Jak restu.
Ale dobra, tak szczerze, nie?
Chcesz łyka?
No.
Jeszcze?
Chwila.
Karmę jak dzieciarka.
W, W, W.
O, kamera, dawaj.
Te... Wiem.
Kolejna. Styl żurawia, ja!
Peekaboo.
Pa, pa. Wujek Rewest? Wiesz, jakby zrobił wujek Rewest?
No.
Pa, pa jakby zrobił wujek Rewest.
No.
Wujek Rewest, nie? Wujek Rewest się nie pierdzieli w tańcu. I
Aha, zapomniałam, że tu jest furtka. Która jest zamknięta.
to robisz zetkę, marionetkę, patrzysz, tego co mnie uczyłaś, patrzasz?
Za niedługo przejmiesz mój kanał, tak szczerze.
Nie, nie.
Tak. Czemu?
Czemu mam to robić? Patrzasz, gdzieś tutaj będzie, powinna się chyba jakaś druga, jakaś druga kamera. Nie, to escape, wyjdź. To lecisz se tędy.
No właśnie, chciałam tam lecieć.
A, musisz robić szybko, jak Speedy Gonzales.
Co? Dobrze się czujesz?
Nie.
Coś tak myślałam.
Przygodowo. Na jakie kamery? Otwieraj! Darek, otwórz.
<laughs> Nie wierzyłam.
Eee, Postaram się śpieszyć.
Co?
Postaram się pośpieszyć.
Dobra.
Tu nie mogę, tak?
No.
Nie mogę sobie wejść tego.
Nie możesz, musisz odblokować poprzez kamerki. Mogę na chwilę?
Dobra, to pa. Kamera, tam kamera. Tam zetkę. Dobra, daję.
No.
No, wyjdź naokoło. O, o, o.
Ale coś! Karabin.
Tam była kamera.
Wiem.
Podejdź. Prawo bardziej. Prawo. Teraz.
<clears throat> Do odblokowania coś. Tam jest nościk.
Jakiś pasek sobie.
No tu jest pasek, który tam prowadzi. Ale...
Kamera.
Okej.
Nieś.
Jeszcze tam jest kamera. I odblokuj.
I wbijasz.
Escape. Lecimy. Tu jest odblokowane? Nie, zablokowane. Trzeba tam lecieć.
Bramę wielką otworzyłaś.
Tam. Cyk.
Cyk, styl żurawia. Jachuja.
Mm.
O, dobrze ci.
Dobra, tu trzeba chyba...
Zatem
O Jezu! O Jezus. <laughs>
też się zbagujesz.
Chwila.
<clears throat>
Cyk.
Wbijasz tutaj.
A ciekawe...
Nie, no wbij.
A?
Teraz żuraw. Żurawia.
No serio, żurawia X. Hyc. Hyc.
Chodzisz jak do siebie.
I włączam sobie prąd swój.
To co chodziło w tej misji?
Should do it.
Wyjdź do bunkra. Nie! Zginiesz.
I found it. I just heard the system come back online.
Coś tam jest, ej!
Wait for me.
Why? It's perfectly safe.
Zginiesz.
Nobody's been inside for years.
<laughs> To, to jest stękania rewesta.
Because I want to see your face when the door opens.
A, olej to. Olej to.
Dobra. Dotrzyj.
Stękania moje takie, <laughs> kiedy próbujesz coś zrobić i takie.
Dostęp do bunkra.
Wejdź tam.
O lol.
Co to jest?
O, save room. Chyba. Wiesz?
Tutaj ma, miałaś wejść?
Mhm.
Baza.
No przecież to jest bunkier. Okej.
Home sweet home. Hmm.
See? I was right.
No na zdrowie, no kichnij do cholery.
That would make good use of this.
Clara, we need to make a deal here.
No.
No One can know about this. At least until after I'm done with it.
Of course. Help me get her online.
Dobra. Ej!
Tak się kicha na kielicha!
Fingers crossed.
Krzykłaś mi do ucha.
Kalis! Looks like Bloom took most of the hardware, but the connection is the important part. Voila.
Can we be traced from here?
This is a secure site. By design, it's untraceable, unhackable.
Yet here we are about to hack it. I need to know where this I P address comes from.
Let me see. What's special about it?
It's just a lead, that's all.
How did Damien find this? This is pretty well hidden. Doesn't leave any doors open. It looks like it's coming from the Rossi Fremont district.
Mm. Viceroy territory. There. Surveillance. You can use those to get a peek inside. Can you connect from here?
No, they're completely off the grid. This is bizarre.
Well, if I can't connect from here, I'm gonna connect at the source.
I'll have you up and running before you're back.
Okej.
Już musiała kończyć.
No. No włączyłam zasilanie. O! W martwej, w martwej strefie.
Dobra, no i koniec nas taki krótki.
No. Ogólnie peszałam, że taki krótki, nie?
Ale brak czasu.
Ale no, praktycznie nie mamy z Rewestem teraz obecnie czasu. Ale jakimś cudem znaleźli, znalazłam czas z Rewestem, żebym, żebym nagrała dwa odcinki. No to dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego odcinka i ze mną był Rewes.
Eju.